4 marca 1944 roku w diecezji lwowskiej w Markowie przyjechali żandarmi, było ich czterech, pod dowództwem porucznika Eilerta Diekena i kilku granatowych policjantów polskich oraz zaaresztowanych chłopów z furmankami. Na początku żandarmi rozstrzelali Żydów. Wymienię ich. 60-letni Saul Goldman, ukrywanych Żydów, potem czterech synów w wieku 25-30 lat, Baruch, Mechel, Joachim i Mojzes. Pochodzili z Łańcuta, nazywano ich szallami. Potem dwie córki i wnuczka Chaima Goldmana z Markowej. Prawdopodobnie była to Lea, Lajka Didner z córeczką Reszlą oraz Genia, czyli Gołda Grunfeld. Potem zginęli Ulmowie, rodzice. Józef, gospodarz, miał 44 lata i Wiktoria, jego żona. A potem dzieciaki. Stasia, Basia, Władek, Franek, Antek, Marysia i to nienarodzone dzieciątko, które potem dopiero odkryli, że w momencie kaźni, że przedwcześnie się właściwie narodziło, powoli się rodziło. No, nie chcę was dzisiaj epatować tym strasznym wspomnieniem sprzed prawie 80 lat, no ale tym żyjemy i może warto wobec szczególnie tej wojny, która toczy się tuż obok nas w Ukrainie, wspomnieć, że to wszystko jest możliwe nie tylko gdzieś tam daleko w historii, 80 lat temu, no ale właśnie dzisiaj, że człowiek jest skłonny do zbrodni. Na temat tej beatyfikacji i tej Markowej, i tej rodziny Ulmów to już właściwie wszystko zostało powiedziane. Pewnie dużo w internecie czy w telewizji słyszymy o tym. Ja dzisiaj, pozwólcie, wobec tej zdumiewającej jednak beatyfikacji chciałem wspomnieć porucznika Eilerta Diekena, który dowodził posterunkiem w Łańcucie. Nie należał do SS ani do NSDAP.
I był powszechnie szanowanym żandarmem, a potem policjantem w swoim rodzinnym miasteczku. Był bardzo porządnym człowiekiem. Rodzina nic nie wiedziała o tym zdarzeniu, dopiero w ostatnich tam latach jego życia zmarł w 60 roku w tej swoim rodzinnym miasteczku, gdzie był policjantem w Dolnej Saksonii. Dlaczego wspominam tego porucznika? No właśnie dlatego, że był ze wszech miar szanowanym w tym miasteczku człowiekiem, powszechnie lubianym przez rodzinę, dobrym ojcem, dobrym dziadkiem. I kiedy tak czytam o tych zdarzeniach z drugiej wojny światowej, no to tak sobie myślę o tej naszej wojnie za granicą, o nas samych, porządnych ludziach. Co drzemie w porządnym człowieku w sytuacji, kiedy ta prawo, kiedy to rodzaj pewnego takiej dyspozycji, że trzeba walczyć, trzeba wykonywać rozkazy, bo przecież co robił ten porucznik? No wykonywał rozkazy. No był posłuszny tym rozkazom, chociaż pewnie dostrzegał zupełny absurd, na co zwracało mu nawet dwóch żandarmów, potem pytania do niego kierowali. Odpowiedział, że trzeba było coś zrobić z tymi dzieciakami, żeby ich zamordować. Dlaczego o nich wspominam? Dlatego, że widzę w tym poruczniku siebie samego, porządnego człowieka, czy innych porządnych ludzi. Są sytuacje, które nas właściwie kierują ku zbrodni. I dopiero w takich ekstremalnych sytuacjach, trudnych, dramatycznych, dopiero odkrywamy, że żyją we mnie biesy. I dlatego nie chcę usprawiedliwiać porucznika Diekena, tylko popatrzeć na niego też z perspektywy porządnego człowieka. Drugą myślą, którą dzisiaj wobec tej beatyfikacji chciałem się podzielić, no to jest to, że wymieniłem te rodziny żydowskie, bo dostałem od Ewy Ziomeckiej list rano, dlaczego tego nie czynię, więc się, Ewo, tutaj poprawiam. Rzeczywiście wobec tej śmierci tej rodziny Ulmów, no warto wymienić te ośmioro Żydów, którzy tam zginęli, właśnie przechowywanych przez rodzinę Ulmów.
Kolejną myślą, którą dzisiaj tak sobie od rana chodzę, właściwie od wczoraj, no to jest oczywiście świętość. No, kiedy próbowałem nawet przez internet, przez te wszystkie maszynki komputerowe sprawdzić, ilu jest świętych, no oczywiście jest ich niebywale dużo, ale ile jest świeckich wyniesionych na ołtarze do beatyfikacji, czyli kultu lokalnego albo kanonizacji, żeby zaistnieli w całym Kościele. No to powiem szczerze, że nie umiałem znaleźć. Ich jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Dlaczego? Dlatego, że proces beatyfikacyjny jest bardzo skomplikowany i bardzo drogi. I diecezja, czy zakon, czy zgromadzenie musi oddelegować czasami kilka osób do tego, żeby przygotowywać dokumenty. No, na szczęście diecezja przemyska, a potem jeszcze jakieś i inne osoby, no, uparło się, żeby doszło do beatyfikacji rodziny Ulmów, którzy przecież byli bardzo porządnymi katolikami, chrześcijanami, młodzi ludzie. No i właśnie i dzisiaj doczekaliśmy się tej niezwykłej świętości, która nie wymaga cudów, dlatego że do beatyfikacji potrzebne są dwa cuda. Tu się cuda nie działy. Poza tym motywacja nie jest czysto religijna, jest religijna w sensie ukrytym, wewnętrznym. Pomagam człowiekowi, ukrywając go przed zagładą, przed Holokaustem. Pomagam mu, daję mu schronienie czy żywność, mając świadomość, że za udzielaną pomoc, nawet za brak donosu, że wiem o Żydach ukrywających się, grozi kara śmierci na terenie Polski. No i właśnie, chciałem dzisiaj dziękować Panu Bogu i wychwalać Kościół nasz za to, że pokazał drogę do świętości, gdzie nie ma cudów, jest dobre, otwarte serce. Że wyobrażam sobie świętych nawet w osobie tego dziecka maleńkiego, którego główkę dopiero przy pochówku zobaczyli, że zaczął przychodzić na świat. To malutkie, nienarodzone czy narodzone, nieochrzczone dziecko, że nawet nieochrzczone może być świętym. Poprzednia taka sytuacja została opisana w Ewangelii. Ci młodziankowie, którzy zginęli w dalekim Betlejem, są wyniesieni na ołtarze bez żadnego procesu beatyfikacyjnego, tylko przez świadomość Kościoła tego wczesnochrześcijańskiego.
Myślę, że ta beatyfikacja jakby nie dotyczy tylko rodziny Ulmów, ale pozwala spojrzeć takim na ludzi dobrego serca, którzy no nie trzymają się jak ten bardzo porządny żandarm wspomniany, no przepisów prawa, tylko mają serce otwarte na potrzeby drugiego człowieka. I nawet jeśli to no, zagraża życiu, to są gotowi swoje życie oddać za drugiego człowieka. Być może, że kiedyś na ołtarze zostaną wyniesieni też niechrześcijanie albo osoby bardzo, bardzo dobre, bardzo, które w swoim najgłębszym jestestwie mają w sobie, noszą w sobie ducha chrześcijańskiego. Cała teologia Kościoła właściwie jest zbudowana od chrztu i dlatego tylko osoby ochrzczone są wynoszone na ołtarze i beatyfikowane czy kanonizowane. To właśnie po raz pierwszy to dziecko nieochrzczone, ta rodzina, te dzieci, które przecież no, nie miały świadomości tego, co się dzieje w ich domu. Były tylko wychowywane w tym duchu jakby służby oddania tego dobrego Samarytanina. To dzisiaj oni są naszymi świętymi. Być może otworzy to drogę przed Kościołem, żeby dostrzec w każdym człowieku, nie tylko ochrzczonym, ale właśnie to dobro i świętość, którą Bóg złożył nie tylko przez chrzest, ale przez dobre serce tego człowieka. I dlatego dzisiaj za wszystkich ludzi dobrej woli, za wszystkich, którzy mają serce otwarte, no i za rodzinę oczywiście Ulmów chciałem dziękować Panu Bogu. Jak może zauważyliście, zmieniłem Ewangelię, ponieważ dzisiaj w czasie tej beatyfikacji uroczystej Markowej jest czytana przypowieść o dobrym Samarytaninie, czyli wrogu Żydów. No i dlaczego ta Ewangelia? Dlatego, że w znalezionej Biblii w rodzinie Ulmów właśnie przy tym podtytule tej części Ewangelii Świętego Łukasza o dobrym Samarytaninie jest umieszczone słowo tak. Warto, czytając tę przypowieść o jakimś wrogu, o jakimś Samarytaninie, o jakimś obcym człowieku, tak jak ci zapewne rodzice Józef i Wiktoria dopisali ołówkiem słowo tak. Chcemy tacy być jak dobry Samarytanin. Amen. Wyznajmy wiarę.